Uszanowanie, moi drodzy, ja nazywam się Kuba Kacprzak, to jest kanał Kulturosław, a dziś chciałbym się z Wami podzielić swoimi przemyśleniami na temat jednej z najbardziej kultowych gier w historii, a więc o jedynym, niepowtarzalnym Need for Speed Underground w wersji na konsolę Playstation 2. Powiem Wam tak, kiedy kupiłem PS2, to od razu wiedziałem, że Underground będzie jedną z tych gier, które będę chciał jak najszybciej przejść, ze względu na to, że po pierwsze, nigdzie w sprzedaży, nie ma jej nigdzie w cyfrowej sprzedaży, czy to na konsolę, czy to na pecety, więc żeby pograć albo trzeba było mieć oryginał sprzed wielu, wielu lat, no bo pamiętajmy, to jest gra wydana, uwaga, w 2003 roku. Tak jest, 22 lata mija już od premiery tego Need for Speeda. No i muszę Wam powiedzieć, byłem ciekaw, jak NFS się zestarzał. Czy da się w to jeszcze pograć, czy gameplay będzie tak surowy, że nie będę w stanie czerpać z tego radości. I powiem Wam szczerze, patrząc i na okładkę, i włączoną grę za moimi plecami, mam trochę mieszane uczucia. Ale nie dlatego, że spodziewałem się czegoś niewiarygodnego, bo w Undergrounda oczywiście grałem wielokrotnie i to na konsoli PS2 kiedyś i także na swoim PC-cie starusieńkim, ale było to lata, lata temu. Dlatego powrót do tej serii, powrót do gry, która spowodowała ogromny boom na tematykę nielegalnych wyścigów, driftu, tuningu, wyścigów na ćwierć mili. No, tak naprawdę ta gra kojarzy mi się z ogromną, przeogromną nostalgią. I to, co pierwsze rzuca się w oczy, to to, że pod względem wizualnym Underground oczywiście ma swoje lata, ale nie wygląda tak bardzo źle, jak mogłoby się wydawać. Oczywiście już ten blur, lekka pikseloza, to, że wszystko nam się delikatnie zlewa, jest tu obecne, no ale pamiętajmy, 22 lata minęło od premiery, więc no, nie jest to świeżaczek, ale też powiem Wam to tak, że to, czym Underground wtedy chwytał za serca, chwyta i serca teraz. Mianowicie klimatem. Klimat tej gry jest fenomenalny. Klimat tej gry daje ogromną frajdę, no przede wszystkim genialna ścieżka dźwiękowa, legendarne Get Low Lil Jona i jego towarzyszy na tym niesamowicie brzmiącym tracku.
Ten klimat nielegalnych, ulicznych wyścigów, te podwaliny, które NFS Underground stworzył ku kolejnym seriom, jest naprawdę czymś wyjątkowym. Mamy tutaj 112 wyścigów, nazwijmy to w takiej głównej fabule. Fabule, która praktycznie historii nie ma. Od nagle się pojawiamy, ścigamy się, zajmujemy to coraz wyższe miejsce w hierarchii ulicy i dążymy do tego, żeby być numerem 1 na tej liście. Do wyboru jest kilkanaście aut. Ja zaczynałem od Mazdy, potem przeszedłem na Subaru Imprezę, a kończyłem tym oto Nissanem Skyline GTR, oczywiście odpowiednio zmodyfikowanym. I to, co też rzuciło mi się w oczy, ja tego nie pamiętałem, że tak naprawdę nie musimy tu w tej grze za bardzo kombinować. Gra idzie prostą, utartą ścieżką. Pokazują nam się wyścigi do wyboru. Mamy wyścigi związane z okrążeniami, tak, po tak zwanym torze. Mamy sprint, mamy drag i mamy drift, mamy także czasami próby czasu i to jest wszystko. Ta gra nie kombinuje, ta gra była tworzona w takim momencie, gdzie jeszcze chyba nikt nie myślał o tym, żeby robić jakieś dziwactwa. Chciano po prostu dać graczom jak najwięcej frajdy i ta frajda wylewa się z ekranu, powoduje, że wczuwamy się w ten klimat, chcemy, a jeszcze jeden wyścig, jeszcze jeden wyścig. I to wciąga, to bardzo, bardzo wciąga. Tym bardziej, tak jak mówiłem, przy akompaniamencie naprawdę fenomenalnej ścieżki dźwiękowej, miksu rapu, elektro, rocka, punku, no to wszystko wybrzmiewa fenomenalnie. Fenomenalnie brzmią także wszystkie samochody, więc tutaj ta mieszanka dźwięków to istna symfonia. Jeśli ktoś tylko motoryzacją się pasjonuje, motoryzację lubi, no to na pewno będzie czuć się tu jak w domu. No dobrze, ale czy gameplay się zestarzał? To jest ważne pytanie. I moi drodzy, powiem szczerze, gameplay zestarzał się. Zestarzała się gra, która ma swoje minusy, ma swoje błędy. Chyba takim najbardziej irytującym Nie wiem, czy można to nazwać błędem, ale systemem. O, jest to, że nigdy tak do końca nie możemy czuć się pewni wygranej. Z jednej strony ok, to zwiększa skupienie, zwiększa poziom trudności, ale jeśli jest sytuacja, że mamy 5-6 sekund przewagi nad resztą stawki, to możecie być pewni, że pod koniec ta przewaga zmniejszy się do czasami nawet pół sekundy, bo gra działa w ten sposób, by zawsze były emocje do samego końca i czasami niezależnie od poziomu trudności to ma miejsce. Jest to trochę irytujące, bo może być sytuacja, że cały wyścig staramy się mieć jakąś przewagę, budować tę przewagę. Idzie nam świetnie, jeden mały błąd i nagle się okazuje, że ktoś, kto był kilka ładnych sekund za naszym tylnym zderzakiem, już jest tuż, tuż, już nas wyprzedza i było to irytujące. Ja przyznam szczerze, parę wyścigów, oj, prawie że posiwiałem z nerwów, bo wydawało mi się, że wszystko robię dobrze, ale nie, nie, trzeba było czasami zaczynać od nowa. Do tego, no, fizyka samej jazdy mocno arcade'owa, no ale NFS w końcu z tego słynął. Tutaj większość czasu gra się bardzo przyjemnie, ale momentami gra ma swoje błędy, ma swoje buble, które powodują, że na przykład auto zaczyna ślizgać się jak pijana żyrafa na lodowisku, że lekka stuczka oznacza nagle 50 kręciołków w powietrzu. Bywa to irytujące. No jednak ten system zderzeń nie był na tyle dobrze zrobiony. Mam wrażenie, że w późniejszych częściach to poprawiono, ale będę je sobie pewnie też przypominać w miarę czasu. No tutaj to nie do końca wyszło. Natomiast sam arcade'owy styl jazdy jest naprawdę przyjemny. Można się poczuć jak ten nielegalny uczestnik wyścigów nocą, bo w mieście, w którym jest ruch drogowy, ale nie ma ludzi na chodnikach. No to buduje klimat. I też to, na co warto zwrócić uwagę, to ekonomia gry. Tutaj tak naprawdę no, za każdy wyścig dostajemy pewną pulę pieniędzy, ale nie do końca mamy na co wydawać, bo tak naprawdę jeśli nasze auto nam się podoba na tyle, że nie chcemy zmieniać modyfikacji, no to przez większość czasu jeździmy tak naprawdę tym samym. Ja mówię, korzystałem tylko z trzech aut. Na końcu wziąłem Nissana, bo jest on najmocniejszą maszyną w tej grze, dzięki czemu było mi trochę łatwiej. No i wpakowałem różnego rodzaju modyfikacje, co możecie zobaczyć na ekranie telewizora.
Dajcie w ogóle znać, czy podoba Wam się taki styl i co sądzicie o moim Nissanie, moim w grze niestety, no na żywo kosztuje on krocie, ale wracając do meritum, tak, ta gra, jeśli chodzi o ekonomię, no po prostu na koniec mamy tysiące gotówki, która do niczego się tak naprawdę nie przydaje, no chyba że chcemy non-stop zmieniać auta, kombinować, nie będziemy mieć tu ustawień silnika, nie, po prostu z progresem w grze dostajemy ulepszenia, które pakujemy w auto, te ulepszenia potem w tych autach zostają, niezależnie czy bierzemy nowe, czy zostajemy przy tym, w których już to ulepszenie było zainstalowane. Więc tak naprawdę chodzi tutaj tylko i wyłącznie o frajdę z jazdy. No i tak jak mówię, 112 wyścigów, potężna, potężna dawka, która daje sporo frajdy. Frajdy czasami przerywanej tymi błędami, o których już Wam wspominałem, ale też takiego powrotu do lat młodości, no bo 2003 rok, ja wtedy miałem lat 14. Oj tak, no to było szmat czasu temu. I też zastanawiam się, czy kiedykolwiek dostaniemy remaster Undergrounda, bo powiem Wam tak, no nie jest problemem kupić teraz sobie używaną PS2, bo jest to koszt w zależności od tego, czy chcemy z oryginalnym pudełkiem i tak dalej, no to musimy na to wydać 300, między 300 a 600 złotych. I już mówię tutaj oczywiście z kartą pamięci, z padem i też z odpowiednią przejściówką, żeby gra mogła śmigać na nowoczesnych telewizorach. Ja za samą grę, bo pewnie Was też to interesuje, dałem, uwaga, 55 zł. Wersja jest, co ciekawe, duńska. Wypadła mi jakaś karteczka, ale niezwiązana. Także o, mamy nawet oryginalną książeczkę, a to, że jest w języku, którego nie rozumiem, nie ma problemu, ale słuchajcie, do czego chciałem nawiązać, to jako że płyta jest w środku, to pokażę Wam puste pudełko, ale ciekaw jestem, czy ktoś z Was pamięta albo wie, do czego była ta przestrzeń tutaj, ten oto prostokącik nad miejscem, nad płytą. Dajcie proszę znać w komentarzach, jestem bardzo ciekaw, czy wiecie, bądź czy pamiętacie. Myślę, że młodsza część widzów może mieć z tym problem, starsza chyba sobie poradzi, no ale słuchajcie, komentarze są wasze. Także mówię, koszt 55 zł, no żal było nie wziąć. I powiem Wam, że choć sama końcówka gry mocno mnie zaczęła irytować, no bo pojawiały się te błędy Czuć ewidentnie, że gra pod koniec stara się utrudniać nam życie. No ale koniec końców udało się całego Need for Speed Underground przejść i powiem Wam tak, no na pewno będę polować na Undergrounda dwójkę, no bo też trzeba sobie sprawdzić kolejną legendarną odsłonę. Potem pewnie Most Wanted, więc możecie się spodziewać, że jeśli tylko uda mi się znaleźć za odpowiednią cenę i Undergrounda 2 i Most Wanted, no to będą z tego materiały. I słuchajcie, tyle ode mnie, bo też nie ma co się tutaj nie wiadomo jak nad NFS-em rozgadywać. No tak jak mówię, chciałbym, żeby ta gra została zremasterowana, bądź żeby powstał remake, bo jest to gra, która naprawdę wiele znaczy w historii gier wideo. Wydaje mi się, że bez Undergrounda nie byłoby wielu świetnych gier wyścigowych, które powstawały później. No i cały ten klimat, niesamowity klimat nielegalnych, ulicznych wyścigów, cała ta moda, która spowodowała, że tak przecież fani chętnie oglądali Szybkich i Wściekłych, kiedy jeszcze Szybcy i Wściekli byli serią o wyścigach samochodowych, a nie o podróżach w kosmos. Taka mała dygresja. Ale słuchajcie, ja cieszę się, że Undergrounda przeszedłem. W ogóle to jest czwarta gra w tym roku, którą skończyłem, także jak na ledwie jeden miesiąc 2025 roku uważam, że całkiem, całkiem spoko. No i cóż, zabieram się za kolejne gry. Co to będzie, jeszcze nie wiem, ale na pewno dam Wam znać, także obserwujcie moje social media. No i tak jak mówiłem, dawajcie znać w komentarzach, czy wygraliście w Undergrounda, jak Wam się podoba mój Skyline. No i mała zagadka, czymże jest to miejsce tutaj? Czy będzie dla szczęśliwców nagroda? Uścisk ręki Kulturosława. Niechaj tak będzie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Hej!